16 ciekawych gadżetów kuchennych z AliExpress. Linki do wszystkich znajdziecie w opisie. Zaczynajmy! Tym razem niekonwencjonalny gadżet. To worek do pieczenia ziemniaków w kuchence mikrofalowej. Jest to najszybszy i najłatwiejszy sposób na ich upieczenie. Zazwyczaj wystarczą 4 minuty, ale to zależy od mocy mikrofali. Po prostu wkładamy całe ziemniaki do torebki, a ją do mikrofalówki. Po chwili mamy cieplutkie, gotowe ziemniaczki. Przyda się również do gotowania kukurydzy czy podgrzewania pieczywa. Sekretem jest tutaj konstrukcja, która tworzy kieszeń parową, zapewniając odpowiednią temperaturę i wilgoć. Worek jest wielokrotnego użycia. Sam mam w domu i działa naprawdę dobrze. Wyciskarki do warzyw i owoców MIUI to świetna alternatywa dla sporo droższej konkurencji. Ta wyciskarka działa na zasadzie powolnego rozdrabniania, miażdżenia i przyciskania soku przez coraz to drobniejsze oczka sitka. Nie niszczy składu odżywczego wytworzonego soku, jak to ma miejsce w klasycznej sokowirówce. Jej dobre działanie potwierdzają liczne komentarze na AliExpress zadowolonych klientów z Polski. Polecam poczytać. Wyciskają sok nawet z twardych warzyw. Ważną cechą jest też łatwość czyszczenia. Urządzenie rozbieramy na poszczególne elementy i z łatwością myjemy pod kranem. Ostatnią zaletą jest to, że wysyłane są z polskich i hiszpańskich magazynów, więc mamy pewną dostawę w kilka dni. Przenośne, składane silikonowe pojemniki na żywność to świetna propozycja dla osób na diecie lub po prostu lubiących przygotowywać sobie posiłki do pracy, na trening czy dłuższą podróż. Po spożyciu jednym ruchem składają się, przez co zajmują mniej miejsca i są wygodne w transporcie. W skład zestawu wchodzą 4 silikonowe pojemniki o pojemnościach od 350 ml do aż 1200 ml. Oczywiście możemy je kupić pojedynczo. Są odpowiednie do przechowywania żywności w lodówce, zamrażarce oraz można ich używać w kuchence mikrofalowej. Zastosowany materiał jest bezpieczny w kontakcie z pożywieniem, a i również łatwy w utrzymaniu czystości. A teraz coś dla purystów pożywienia tolerujących tylko 100% naturalne składniki. Ten gadżet służy do sprawdzenia składu tego, co jemy. Urządzenie ekspresowo dokona pomiaru zawartości azotanów w warzywach, owocach, mięsie i rybach, a nawet sprawdzi jakość i skład wody pitnej. Około 25% azotanów przekształca się w toksyczne azotany, a z nich mogą powstać rakotwórcze nitrozoaminy. Ogólnie azotany to związki na ogół bezpieczne, jednak spożywane w dużych ilościach mogą wywołać zespół złego wchłaniania, a co za tym idzie różne zaburzenia, osłabienia naszego organizmu, a z tym produktem sam możesz kontrolować to, co jesz. Jedzenie kiełków niesie ze sobą korzyści dla zdrowia, dostarczają sporo witamin i minerałów, a automatyczna kiełkownica zapewnia nam cały czas świeże kiełki, które możemy dodawać do potraw, sałatek czy nawet wyciskać z nich soki. Swoją drogą kiełkownica to ciekawa nazwa. Dzięki zapewnieniu ciągłej dostawy świeżej wody, temperatury i powietrza możemy w nieskończoność hodować naturalne kiełki w swoim domu. Takim sposobem zawsze będą pod ręką i to najświeższe, jak to jest tylko możliwe.
Rozkładany kosz na śmieci, który przyda się podczas każdego gotowania. Kosz można zawiesić na drzwiach szafki i dowolnie go przekładać. Podczas obierania warzyw, owoców czy krojenia czegokolwiek resztki możemy jednym ruchem zgarnąć i wsunąć do kosza. Składa się i rozkłada w łatwy sposób, przez co można go schować, jeżeli nie jest nam potrzebny. Bardzo wygodny i praktyczny gadżet, który ułatwi zachowanie czystości podczas przygotowania posiłków. Tym razem nie będzie to ciekawy gadżet, a przydatna dekoracja. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa. Piętrowa patera. Wykonana jest z bambusowego stelaża oraz trzech misek. Wygląda bardzo elegancko. Przyda się podczas spotkania ze znajomymi na ustawienie przekąsek, słodyczy czy owoców. Mało innowacyjny, ale za to ładny produkt. Niezbędnik w każdej kuchni, czyli ręczna ubijaczka. Dzięki niej z łatwością ubijemy jajka czy śmietanę. Wystarczy lekko chwycić i poruszać góra-dół. Urządzenie zacznie się rozkręcać i z łatwością ubijać dany produkt. Jest to dużo szybsze i wygodniejsze rozwiązanie od tych starych trzepaczek, którymi to trzeba się naprawdę namęczyć, aby ubić białka na sztywno. Nie potrzebujemy prądu ani baterii, a wystarczy nam siła własnych mięśni i to bez zbytecznego wysiłku. Wykonane są ze stali nierdzewnej. Chciałbyś wyhodować swoje własne ziemniaki, ale mieszkasz w bloku na piątym piętrze i nie masz własnego ogródka? Albo po prostu wolisz prowadzić uprawy w ciepłych domowych warunkach? Koniecznie sprawdź te donice, będą idealnie się do tego nadawały. Dzięki elastycznej, oddychającej włókninie możemy hodować w tych torbach ziemniaki w domowych miejskich warunkach. Boczna klapa pozwala nam później z łatwością wydobyć nasze plony bez wykopywania całej rośliny. Bierzesz tyle, ile potrzebujesz na obiad, a reszta rośnie dalej. Jestem zwolennikiem produktów wielofunkcyjnych, a to jest jeden z dobrych przykładów. Łyżka kuchenna o wielu zastosowaniach. Możemy nią odcedzać makaron, nakładać go, bez problemu oddzielimy w nim białko od żółtka. Druga końcówka służy jako łopatka do przewracania jedzenia na patelni. W rękojeści mamy otwory do odmierzenia odpowiedniej porcji makaronu spaghetti. Jest jeszcze mały plastikowy nożyk i nawet reklamują, że można nią rozgniatać ziemniaki, ale akurat temu już bym tak nie ufał. Mimo to jest to mały, tani gadżet, a ma wiele zastosowań. Znudziły Wam się tradycyjne gotowane jaja na twardo, a co powiecie na to, żeby jeszcze przed ugotowaniem, bez rozbijania skorupki, zmiksować białko z żółtkiem? To jest gadżet specjalnie zaprojektowany do tego zadania. Wkładamy jajko do środka i kilka razy ciągniemy za sznurek. Żółtko z białkiem wymieszają się. Następnie wrzucamy do gotowania. Finalnie wychodzi nam takie oto ciekawe jajko, które zaskoczy wszystkich przy świątecznym stole. Mały lifehack. Taki sam efekt można uzyskać, kręcąc jajko zawinięte w ścierkę, ale tutaj jest duże ryzyko, że wyląduje na ścianie.
Elektryczny kubek dla leniwych, który sam dokładnie wymiesza swoją zawartość. Na uchwycie kubka umieszczony jest przycisk, po naciśnięciu którego uruchamia się mechanizm mieszania. Świetny pomysł na prezent dla osób pracujących w laboratoriach, ponieważ zasada działania jest taka sama jak w magnetycznych mieszalnikach laboratoryjnych, czyli tych z szybko obracającą się pastylką w środku. Kubek wyposażony jest w wieczko z uszczelką zapobiegającą rozlanie płynu. Skonstruowany jest ze stali nierdzewnej w taki sposób, że działa jak kubek termiczny, długo utrzymując temperaturę. Jak już mamy wprowadzone sankcje na zakup toreb jednorazowych i przestawiamy się na te wielokrotnego użytku, to lepiej mieć jedną, ale wypasioną. Ta na początku wygląda jak zwykła torebka, ale jest rozkładana, przez co wielokrotnie zwiększa swoją pojemność. A jak mamy ciężkie zakupy, to żeby się nie nadwyrężać, możemy rozłożyć kółka oraz stópki, dzięki którym staje się on niezwykłym wózkiem na zakupy, a ten znacząco ułatwi doniesienie zakupów do domu. Torba jest lekka i kompaktowa, można ją łatwo złożyć i rozłożyć, bardzo praktyczna. Często gdy gotujemy, pieczemy czy chociażby podgrzewamy coś w mikrofalówce, to naczynia nagrzewają się na tyle, że nie możemy ich wziąć bez oparzenia rąk. Dlatego warto mieć taki chwytak, który pozwala stabilnie utrzymać i wyjąć naszą potrawę. Silikonowe końcówki zapobiegają wyślizgnięciu się naczyń, ale też nie powodują zarysowań na gładkich powierzchniach. Nowatorskie podejście do zmywania naczyń zastępujące standardowe gąbki. Ta posiada swój własny dozownik na płyn. Wlewamy go do środka. Gdy najdzie potrzeba, wystarczy nacisnąć kciukiem przycisk, aby otrzymać odpowiednią dawkę płynu. Sam zbiornik służy także jako uchwyt dla wygodniejszego zmywania. Na aukcji możemy zakupić dwa rodzaje, zarówno gąbkę drucianą do cięższych zabrudzeń, jak i taką wykonaną z tworzywa sztucznego do delikatnych powierzchni. A teraz coś, co każdy zna i chciałby mieć. Fontanna czekoladowa w wersji domowej to ciekawe wzbogacenie przyjęć rodzinnych i spotkań towarzyskich. Przede wszystkim świetna atrakcja nie tylko dla dzieci. Płynna, pyszna czekolada opadająca po kolejnych poziomach, a w niej możemy zanurzyć i otulić kawałki banana, truskawki, pianki i czego sobie tylko dusza zapragnie. Fontanny czekolady zazwyczaj widzimy na weselach, a teraz za nieduże pieniądze możemy mieć we własnym domu. W opisie wrzucę także link do samej czekolady, ale to już na Allegro. To już ostatni gadżet na dzisiaj. Przypominam, że linki do wszystkich znajdziecie w opisie filmu, tak samo jak link do Letyshops, dzięki któremu zaoszczędzicie na zakupach. A my widzimy się już niedługo. Cześć!